Tu Marty, super, że jesteście. Dzisiaj jestem z moim nowym przyjacielem. I dzisiaj będę mojego małego przyjaciela otwierać. Zaczekajcie, idę ze mną. Już jestem. I dobra, wyczaruję tylko nożyczki. I są. Dobra, teraz musimy przeciąć folię. Czy taki jakby kartonik. Czekajcie. Ile taśmy tu jest? U, szczotka. <laughs> Przecież to ma być szczotka, to co ja się dziwię, że to jest szczotka. No. Coś trochę będzie problem. Albo jednak nie będzie trochę problemu. Dobra. Kim ona jest? Uuu, takie fajne rzeczy. Nie powiem wam. Ha, ha, ha. <laughs> Dobra, nożyczki. Tu jeszcze w ruch. O. I patrzcie, prezentuje się tak bez opakowania. Czekajcie, jeszcze tu muszę obciąć. Witajmy się, gdy skończę otwierać. Dobra, trzy, dwa, jeden i <clears throat> wyciągnięte. Dobra, otwieramy. Uwaga, co się kryje. Halo, jak to się otwiera? O, jest i... Co to jest za kulka? A tu mniejsza saszetka. Zacznijmy może od mniejszej. Ciekawe, co tam jest w tej malutkiej saszetce. Mm. O, jest. Dobra, i co tam jest? Hmm. Poczekajcie, zaraz wracam. Musiałam to obgryźć zębami, bo inaczej się nie dało. A patrzcie, mam pomalowane paznokcie. Jakbyście nie zauważyli. Wam to mówię. O, tu są jakieś, yy, nie wiem co, yy, gumki do tego naszego stworka chyba, który się ukrywa w dużej saszetce. Dobra, teraz duża saszetka. Ciekawe, jak on wygląda. Dobra. Okej. Okay.
Mm, mm, mm. Dobra, już mam. I... O, patrzcie, jaki słodziak! Dobra, odpinamy. Wow, patrzcie, jakie to jest cutie! Jakie to jest ekstra! Patrzcie! Ale jak to się robi we włosy? Tak? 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 Nie, chyba nie tak. <laughs> Mm, dobra. To teraz uczeszemy. E, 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 e. Rozczesane, rozczesane. Dobre, dobre, dobre. Um, hmm. Przypnę spinkę. Ładnie, nie? Pięknie. Dobra, no to się może żegnamy. No to pa. No to pa.